Cześć, witam wszystkich z tej strony CorAngar, to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Risen 2. Zatem przechodzimy od razu do dzieła.
Rada dobrze zrobiła, wypędzając ich z kaldery.
Tak.
Oby tu nie wrócili.
Mamy strasznie dużo do roboty w kalderze, więc bez
Kryształowa twierdza nie będzie nas wiecznie chronić.
Mówią, że wkrótce popłyniemy na Arboreę.
zbędnej gadki zajmijmy się gadaniem z ludźmi.
Dotrzymają słowa.
Co to? Czyżby Imperium zesłało nam kolejnego uchodźcę? Jeśli szukasz pracy, mam parę skrzyń, które trzeba przenieść.
Wyglądam jak uchodźca?
A, jesteś piratem. Nie pierwszym, który tu przychodzi.
Mogę okraść pana? Nie.
Są jeszcze inni piraci?
Słyszałeś o kapitanie Garcii? Był tutaj.
Potem Mauregato zaprosił go na spotkanie Wysokiej Rady.
I?
I nic. Polityka. Nie moja sprawa. To zadanie Wysokiej Rady. Moje polega na noszeniu skrzyń.
Co jest w tych skrzyniach?
Wy, piraci, nic wartego ukradzenia. Przede wszystkim cukier z Takarigui.
Śledzenie tego, co przychodzi, to dopiero utrapienie. Jak mogą wysyłać nam złą liczbę skrzyń? To takie trudne?
Jeśli znajdę kiedyś tego kretyna na Takarigui, wsadzę mu to jego liczydło w dupę.
Kto jest teraz członkiem Wysokiej Rady?
Z choinki się urwałeś? Jest 5 członków. Na czele stoi uczony Custodio. Dla rolników jest Puko, wcale nie najbystrzejszy, Godin, rzemieślnik i komendant Corrientes. Mauregato dla nas, kupców. To on naprawdę rządzi, więc się strzeż, piracie.
I Rada podejmuje wszystkie decyzje?
Właśnie tak to działa, marynarzu. Nie zadawaj pytań.
Okej. Więc już więcej o nic nie pytam.
A tam wybuchnie kolejna.
Hej, dokąd to? Nie wolno przeszkadzać mistrzowi Azuro.
Aha, tyle. Rozumiem, okej.
A tam wybuchnie kolejna wojna.
Wysoka Rada wybierze pokój
Z wami mogę
Nie teraz.
i skończą się wszystkie problemy.
gadać? Nie, nie.
Pokój? Nie widziałaś, co się dzieje na północy?
Czego tu szukasz?
To dom Mauregata?
Być może, ale nie wyglądasz na kogoś, z kim chciałby rozmawiać. Jeżeli twojego imienia nie ma na liście, nie uda ci się wejść.
To ma być niespodzianka. Lol.
Teraz To ma być niespodzianka.
Nie.
Pan nie lubi niespodzianek.
Gdybym mógł z nim przez chwilę porozmawiać.
Nie wyglądasz jak normalni goście. Ostrzegam, jeśli chcesz sprawiać kłopoty, dostaniesz za swoje.
Wolałbym nic od ciebie nie dostawać.
Dobra.
Zatem lećmy dalej.
Inkwizycja rekrutuje. Potrzebują odważnych mężczyzn.
To nie dla ciebie.
Zaraz, zaraz. Ja cię znam. To ciebie wyrzucili.
No.
Plotki szybko się rozchodzą.
O co chodziło? Zachowanie niegodne oficera?
Wdałem się w zbyt wiele bujek z idiotami.
Tutaj nikt nie będzie sprawiał kłopotów.
Na czym polega twoja praca?
Rekrutowanie nowych ludzi. Możesz mi pomóc, jeśli jesteś po naszej stronie.
Naprawdę myślisz, że się do tego nadaje?
To raz był w inkwizycji, zawsze w niej zostanie.
Po tym, co mi zrobili?
Jeśli nie dla samej lojalności, możesz zrobić to dla złota. Hmm? Komendant wypłaca nagrodę za każdego nowego rekruta. Podzielę się z tobą.
Jakich rekrutów potrzebujecie?
Żadnej hołoty, żadnych służących i tym podobnych. Raczej normalni mieszkańcy i pracownicy.
Co mam zrobić?
Niestety branka została zakazana, więc musimy stosować bardziej wyszukane metody. Jak tylko zobaczysz potencjalnego rekruta, natychmiast go zagadaj. Jeśli namówisz trzech mężczyzn, by do nas dołączyli, to pogadamy.
Okej.
A kobiety?
<laughs> W inkwizycji? Piłeś coś dzisiaj?
No, jedno piwo.
Tak tylko pytam.
<laughs> Oby tylko nie dowiedział się o tym komendant. Ma dość konserwatywne poglądy.
Zrozumiałem. Pomogę ci.
Wspaniale! Zwerbuj trzech rekrutów, a dostaniesz nagrodę.
Spoko.
Nie nadawałbym się?
Masz chorobę morską.
Dołącz do inkwizycji.
Jesteś członkiem inkwizycji. Naprawdę.
Nie.
No cóż, kiedyś byłem.
No i co? Jak było? Musisz popracować nad umiejętnością przekonywania, stary.
Hej, nie odchodź!
O.
Pracuję pod przykryciem.
Naprawdę? Zajmują się czymś takim? A ja myślałem, że są nudni. Myślisz, że nadałbym się?
Musiałbyś ciężko pracować, ale tak.
Mogę to robić. Chcę być szpiegiem.
Ciszej. Poszukaj Lopeza.
Ha, już jeden namówiony.
Mógłbyś przysłużyć się inkwizycji.
Tak myślisz? Myślałem, żeby do niej dołączyć.
Więc dlaczego nie dołączyłeś?
No cóż, czy to się podoba kobietom?
Widzę, że masz szlachetne intencje.
Wszyscy w mieście liczą na to, że inkwizycja zapewni bezpieczeństwo. I uwierz mi, kobiety po prostu kochają mundur, więc...
Dobra, gdzie mam podpisać?
Jak się nazywasz?
Marco Antonio Pavaretti Divenga.
Dobra, niech będzie Marco.
Ależ nie, nazywam się...
Przejdźmy dalej. Posiadacie jakieś szczególne umiejętności, rekrucie Marco?
No.
Cóż, uczęszczałem na prywatne zajęcia. Rodzicom bardzo zależało na moim wykształceniu i...
W takim razie wpiszę standardowe. Możesz iść. Gdy wszystko będzie gotowe, damy ci znać.
Dobra, następny.
Zgłaszam się do służby.
Doskonale. Imię?
El Fidelo.
Czy wiesz, jak trzymać muszkiet El Fidelo?
Cóż, ja...
Nieważne, dasz sobie radę. Podpisz się tutaj. Dobrze, przyjdę po ciebie, gdy wszystko będzie gotowe.
No, dosyć ciekawy ten dialog. Roślinka. Szukamy trzeciego.
Masz chorobę.
Pokój? Nie widziałaś, co się dzieje na północy?
Może któryś z pracowników?
Dołącz do inkwizycji! Bądź najlepszy!
Lopez znalazł sobie kolejnego frajera?
Nie.
Nie wysilaj się, nowy. Słyszałem już gadkę, bądź najlepszy.
Być może, ale wiesz, co jeszcze mamy do zaoferowania?
No, mów dalej, zaimponuj mi.
Regularne wypłaty.
Na nic ci one, gdy wyślą cię do dżungli, gdzie nie ma ani jednej tawerny.
Na początek dostajesz muszkiet.
Nie dostajesz, jedynie protektorzy je dostają. Nowi rekruci dostają tylko szable.
To nieprawda. Każdy nowy rekrut uczy się strzelać z muszkietu. Własnego.
Jesteś tego pewien?
Spytaj Lopeza, jak mi nie wierzysz.
Proszę bardzo.
Może zapytam.
Pokój?
No.
Nie widziałaś, co się dzieje na północy? Pokój?
Hej, trzymaj się z dala od moich pracowników. Noszą skrzynie, nie są mięsem armatnim dla jakiejś armii.
Dostaliśmy trochę zjebów.
Skoro tak, to może ciebie powinienem zwerbować.
Nie chcę, żeby jakaś piracka szumowina mi tutaj mieszała. Nie potrzeba nam tutaj takich jak ty.
A idź ty.
Pokój? Nie widziałaś, co się dzieje na północy?
Idź ty, obrzydliwcze.
Pokój?
Chcę posłuchać, jak gadają.
To nasz...
Masz chorobę morską.
No.
Nie umiesz strzelać prosto z muszkietu.
Mów.
Może będziesz moim celem podczas treningu?
No, już się pewnie wygadali.
Zostań lepiej przy rolnictwie.
Dobra. Oto twoi rekruci, man.
Oto twoi rekruci.
Będę musiał wpisać ich do akt. Ale dzięki za pomoc. Oto twoja nagroda. To następny.
Zostań lepiej przy rolnictwie.
Okej, dobra. Chodź, Jafar, idziemy stąd.
Jeszcze zobaczymy.
Może jeszcze zajrzymy tutaj.
Imię?
O!
André, podobno mam dostać muszkiet.
O, jesteś strzelcem wyborowym, co? Zapiszę to gdzieś. To na razie tyle, w razie czego damy ci znać.
Aha, tylko tyle. A tu co się dzieje?
Lubisz komuś przeszkadzać, nie?
Trochę.
To ty masz pistolety?
Oślepłeś czy co? Ale to mistrz Godin jest tutaj ekspertem. Ja zamieniam jego pomysły w rzeczywistość.
Mistrz Godin? Kto to?
Kto to? To tylko geniusz umiejący naprawić wszelaką broń. Kojarzysz podwójny zamek kołowy? To jego wynalazek.
Fajnie.
Nic dziwnego, że otrzymał miejsce w Wysokiej Radzie.
Muszę dostać się do Wysokiej Rady.
Byłem tam tylko wtedy, gdy mistrz Godin miał dla mnie zadanie. Jeśli nie należysz do Rady, musisz mieć zaklejony list. Spróbuj porozmawiać z Mauregatem. Może uda ci się wkraść w jego łaski.
Co wiesz o Mauregacie?
Chodzą plotki o nim i Garcii. Ale ja nie lubię plotkować. Musisz więc spytać kogoś innego.
Sprzedajesz także i broń?
Tobie? Nie jesteś oficjalnie jednym z nas. Musiałbyś przynieść wniosek na piśmie z podpisem i pieczęcią.
Albo mógłbym zapłacić ci w złocie.
Czemu nie?
No. Ja nauczyć to się nie chcę, bo wiem, co on mi będzie gadał. No dobra, więc w tej pierwszej dzielnicy pogadaliśmy chyba z wszystkimi, z którymi można, a tu mogę zajrzeć.
Tak?
Chcę się widzieć z Mauregatem.
Kogo zaanonsować?
Nie ma potrzeby. Sam znajdę drogę.
W takim razie proszę iść na górę.
Spoko. No, chodzi na to, że pogadamy sobie z tym Mauregatem jednak. Fajnie. Oto i on. Aż zapiszę. Dobra.
Tak? Czego chcesz?
Ja w sprawie Garcii.
No i?
Skąd?
To chyba nie twoja sprawa, chłopcze. Przyjechał tu w interesach. Tyle mogę ci powiedzieć. Naciesz się tą wiadomością, znikaj stąd i nie przeszkadzaj mi. Nie mam czasu dla kogoś takiego jak ty.
Tylko tyle? Wow. To może wiecie co wczytamy? Wczytamy, ponieważ on jakoś tak nas szybko spławił i źle zareagował na to, co wybraliśmy. Więc może wybierzemy tą drugą kwestię spośród trzech, nie? Bo tam chyba były trzy.
Spytałem, skąd się znacie, to jakoś tak się oburzył zdeczka. To może spytamy...
Tak?
Ja...
No.
Gdzie on jest?
Gdzie?
To chyba nie twoja sprawa, chłopcze.
A.
Przyjechał tu w interesach. Tyle mogę ci powiedzieć. Naciesz się tą wiadomością, znikaj stąd i nie przeszkadzaj mi.
Jasne. No dobra, czyli co by nie powiedzieć, to on zawsze zareaguje tak samo. Zatem olejemy go.
Jak spotkanie?
Mogę cię okraść.
Fajnie.
<laughs> Jak spotkanie fajnie i 30, nie, 60 sztuk dla mnie. <laughs> To było dobre.
To nasza jedyna nadzieja.
Okej, a tu mamy kolejną dzielnicę.
To się źle skończy.
Mój mąż też tak.
Dzień dobry.
Jak mogę pomóc?
Garcia? Był tu?
Tak, wynajął pokój. Potem wyjechał bez słowa. Nawet nie oddał klucza. Wyobrażasz to sobie?
A ty to taka siwa jesteś.
Kto tu przebywa?
Krawiec Pantaleo chce otworzyć tu zakład. Jest też Di Silva. To bardzo zapracowany człowiek. Nie lubi, gdy mu się przeszkadza, więc tego nie rób.
Szukam noclegu.
Masz szczęście. Mam wolny pokój. Ale teraz wynajmuję pokoje tylko na dłużej.
Nie planuję tu długo zostać.
Teraz tak mówisz, ale tydzień minie szybciej niż myślisz. Garcia też nie został tu długo. Dobrze, to moja oferta.
O, właśnie, chciałem zatrzymać się w pokoju Garcii.
Chciałbym zatrzymać się w pokoju Garcii.
Ale jest inny wolny pokój. Dopóki tamten pokój jest wolny, nie możesz zatrzymać się w pokoju Garcia.
LOL.
W końcu i tak za niego zapłacił.
Kurde, szkoda. A ty co mi powiesz?
Mam nadzieję, że... Ojej, kogo tu mamy?
Ojej.
Twój strój się nie nadaje.
A ty to...
Jacyków?
Pantaleo, krawiec szlachciców z Kaldery.
A.
Czekaj, mieszkasz w hotelu?
O tak, niedawno przeniesiono mnie do Kaldery. Miałem przytulny domek na wsi, ale przyszła wojna, więc jestem tu. Lucia się o mnie troszczy.
Wpadłeś tu kiedyś na kapitana Garcię?
Straszny pirat. W hotelu zajmował pokój obok mojego. Zwykły prostak, ale był gościem Mauregata. Porządny człowiek ten Mauregato. Jeden z najlepszych klientów. Skoro zaprasza tu piratów, <laughs> to musi mieć ku temu powód. Czy mogę ci jeszcze w czymś pomóc?
Teraz...
Co masz na magazynie?
Czego pan potrzebuje? Jedwabiu? Aksamitu? Koronki? Albo czegoś bardziej postrzępionego. Tak, koronka i żaboty to chyba nie twój styl.
No proszę, mamy tutaj całą paletę ubiorów. Ubrań znaczy się do wyboru. Jednak na razie to olejemy. Może jak będę naprawdę miał zbyt dużo kasy, to wtedy się zastanowię, czy coś od niego kupić. A na razie to chyba tyle. Idziemy gdzie indziej.
To się źle skończy.
Mój mąż.
Proszę wybaczyć, ser. Niechcący podsłuchałem. Pytał pan o Garcię?
No.
A ty jesteś...
Kimś marnym, ser. Ale mój pan jest jednak kimś bardzo ważnym.
A kim jest twój pan?
To kupiec Azuro, ser. Chciałby pana zaprosić do swojego domu na rozmowę.
O czym?
To panów prywatna sprawa, ser.
To jakaś pułapka?
Nic z tych rzeczy, ser.
Lepiej, żeby tak było.
Zapewniam, ser, mój pan nie życzy panu źle.
Dobra, więc lecimy tam.
Niech będzie. Chodźmy.
Proszę za mną, ser.
Sir. No, chciałem równo iść razem z nim. O, dobra. Pam, param, param. Cóż mogę wam powiedzieć? Odcinek bardzo przegadany, nie? Gadaliśmy z masą ludzi i pewnie następny też będzie taki. No ale cóż, to jest Kaldera, to jest, można powiedzieć, stolica. Tutaj się gada, a nie walczy. No ostatnio sporo mieliśmy walk, więc teraz dla odmiany sobie trochę pogadamy z ludźmi.
Dalej, ruszaj się!
A gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Wskażę drogę. Mój pan oczekuje, ser. Proszę na górę, a potem na lewo.
Okej. Ciekawe kto to... A, wiem kto to jest. Dobra. Bo mówił zresztą.
Ha, przyjąłeś moje zaproszenie.
Chciałeś ze mną rozmawiać?
Podobno interesujesz się Garcia.
Trochę.
Owszem, szukam tego łotra.
Jak zapewne wiesz, Mauregato zorganizował mu spotkanie z Wysoką Radą. Garcia zaoferował im rozejm.
Co to ma wspólnego z tobą?
Garcia to twój problem. Mnie zależy tylko na Mauregato.
To... Przestań ściemniać. Czego chcesz, Azuro?
Chcę złożyć ofertę.
Słucham.
Chcesz wiedzieć, co zamierza Garcia? Mogę pomóc ci dostać się do budynku Rady. W zamian proszę tylko o małą przysługę, gdy już tam wejdziesz.
Na czym dokładnie polega ta przysługa?
Mauregato nie jest taki szlachetny, jak wszyscy sądzą. Jeśli chodzi o interesy, jego metody działania są, delikatnie mówiąc, wątpliwe. Ale zajmuje miejsce w Radzie, a ja nie mogę wystąpić przeciw niemu bez dowodu jego złych uczynków.
Jak chcesz mnie tam przemycić?
Zgódź się na moje warunki, wtedy ci powiem.
W porządku, zgoda. Ale jak zamierzasz wprowadzić mnie do budynku?
To będzie trudne, skoro nie jesteś członkiem Rady. Ale posłaniec zostanie wpuszczony bez przeszkód. Będziesz udawał posłańca Mauregata.
Czy ja wyglądam jak chłopiec na posyłki?
Znajdziemy dla ciebie odpowiedni strój. Strażnik wpuści cię, pod warunkiem, że będziesz miał list z pieczęcią Mauregata.
Co masz na myśli przez odpowiedni strój?
Idź do krawca Pantalea. Dostaniesz od niego ubrania posłańca.
Gdzie znajdę list z pieczęcią Mauregata?
Ciężko będzie taki znaleźć. Sam napiszę ten list, ale musisz zdobyć pieczęć.
No właśnie.
Co? Mam ją ukraść?
Nie interesuje mnie, jak zdobędziesz tę pieczęć. Ale nie wiem, jak można by to zrobić w legalny sposób. Choć nie powinno to martwić pirata, którym w końcu jesteś.
Gdzie Mauregato trzyma swoją pieczęć?
W tym domu. Nie mogę ci nic więcej powiedzieć.
W swym domu, powiadasz?
Przyjdź do mnie, jak ją tylko zdobędziesz. I zaczniemy robić interesy.
Okej, czyli mamy ukraść pierścień Mauregato, a potem mamy się udać do tego krawca, tego Jacykowa. I tam wziąć od niego strój odpowiedni. Zatem przejdziemy się do Mauregato i spróbujemy ukraść jego pieczęć. Pytanie tylko brzmi, gdzie on ją ma. Drzwi są zamknięte. Ciekawe, czy... Może zapiszę najpierw. Czy uda mi się...
Potrzebuję właściwego klucza.
Ach, potrzebuję właściwego klucza. A szkoda. Może jakbym chociaż zlokalizował tą pieczęć.
Nie mam czasu.
Fuck. Dobra, czyli w pokojach na górze pieczęci nie ma. Zobaczymy zatem, co jest na dole. Nic, nic, nic.
O, kolejna zagadka.
Wódz Pagabudu był uważany za okrutnego zdobywcę. Wystawiał na widok publiczny głowy wrogów w rytualnym miejscu wioski. Jego czaszka ma podobno magiczne właściwości. Marakajowie mają ją od kilkunastu pokoleń. Cudownie.
Okej. O, jakaś facetka.
Dzień dobry.
Ukradnij klucz!
Coś tu ładnie pachnie.
Dziękuję. Mam nadzieję, że to poprawi humor mojemu mężowi.
Okej, zatem klucz mamy i możemy teraz śmiało iść na górę, a na górze pewnie jest ta pieczęć. Więc kolejny zapisik. I hops. Dobra, teraz zajumamy sobie klucz, znaczy pieczęć. Fuck, tu nie ma pieczęci. Sygnet jest tylko.
Wynoś się stąd!
O, już, dobra.
Spadaj stąd!
Już? Nie gniewacie się? Dobra. Ach, kurczę, nie widziałem tam żadnej pieczęci. Może to jest ten sygnet? Właśnie, bo sygnet, dzięki sygnetowi się odbija tak jakby w wosku tą pieczęć, więc może chodzi o ten sygnet. No dobra. Ale cóż, nie zrobimy tego w tym odcinku, ukradniemy go w następnym. A teraz muszę się żegnać, ponieważ już czas nagli, żeby kończyć. Zatem do zobaczenia w kolejnym odcinku. To był CorAngar. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!